Cześć widzowie, tutaj
Hejka, cześć. Jej.
no, cześć widzowie, ja teraz gram, znaczy nagrywam drugi film o Fortnite.
Hej.
Jest ze mną mój kolega z klasy, czyli Krzysiek.
Dzień dobry.
No i ja teraz, żeby go lepiej było słychać, w sumie to podgłoszę. Na 40. Aha. Dobra, ja teraz sobie wybiorę ogólnie skinka.
Ej, wiecie co? Sobie wybieraj taki.
Kurde, zapomniałem zmienić muzyczki. Mogą lekkie takie prawa autorskie wbić. Ale okej. Ja założyłem Kakashiego w sumie, bo czemu nie? Co nie, Krzysiek? I kilof. Kilof, kilof, kilof.
Ej, a mam pytanie, ty masz family friendly czy nie?
To chyba gwiazd. Co?
No, poczekaj, mogę mówić brzydkie słowo? <laughs>
Co?
Mogę mówić przekleństwa?
Nie.
No dobra.
Bo dzieci to mogą oglądać.
No dobra. <laughs>
Dobra, to zaczynamy rundę.
A spokojnie, dzieci, nie mówcie przekleństw. Bo chodzi o to, że ja mam właśnie 16 lat i nie mówicie, tylko wy na mikrofonie mi tak słabo słychać i brzmi jak 5 latek.
Nie no, Krzysiek, no kogo ty oszukujesz?
<laughs>
Przecież my we dwójkę mamy 9 lat, niedługo ja mam 10 i Krzysiek też. O Boże, jak tu ładnie jest. Bo ja sobie ogólnie ulepszyłem, Krzysiek, ustawiłem na lepszą jakość. I no wiesz.
Mam bardzo ładną jakość.
No, o Boże.
Filip mi ustawił. Filip mi ustawił bardzo ładną. Będziesz musiał mi powiedzieć, jak się nazywa twój kanał, muszę cię zasubskrybować.
A, no dobra. No to już ci mogę w sumie powiedzieć.
No, bo najpierw, jeśli będę chciał obejrzeć ten film, najpierw będę musiał zasubskrybować ten kanał, dać lajka, dać dzwonka, dać numer karty właśnie kredytowej, wypełnić papiery i dopiero można, no, oglądać.
Nie!
<laughs>
Nie, nie, nie. Karty kredytowej nie dawaj kodu.
Oj, to...
Nie, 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 dawaj na Rika. Bazę.
Narika? Dobrze, Narika.
Ja jak co po tym filmie ci, Krzysiek, wezmę, powiem ci, jak się nazywa mój kanał. Jak co, to teraz mogę nawet powiedzieć X podłoga wiśnia podłoga X. No.
No dobra, to się potem wpiszę. Zalajkuję. Chyba lajkować, lajkujcie widzowie, lajkujcie. Smutno mu się zrobi i nie będzie nagrywać tak na pewno. Pokonania normalnie youtuberów 20 miesięcy 2020.
Suba zostawcie, widzowie, proszę.
Jeśli mnie lubicie, zostawcie mi suba.
Jakiś Midas tu jest jakiś.
Widzowie, nie, bo my cię nie lubimy. <laughs> Typa mam na sobie, kurde. Chodź tu. Chodź tutaj.
Midasiwo.
To jest twój skin, który teraz grasz. Kurde, zabiłem go, łatwo z tobą. Kakashi. Kakashi! Kakashi!
Nie drzyj się.
Okej.
Bo ja mam mega dużą, czekaj, odgłos, no i bardzo głośno to jest u mnie.
Ale nie mogę.
Więc się nie drzyj.
Nie wiem, czy mam jakąś broń robić ze śrubek i drugi. Są fajne, nami królowa burzy. Pamiętam dzisiaj zajęcia ze szkoły, pamiętam, co zrobiłeś królową burzy.
<laughs> No nie, no nie, nie przypominaj.
<laughs> To był ten.
Nie.
To był kucharz, który ma napój ekipy.
Kucharz. <laughs> Nie mogę.
No, o ty kurde! Oddawaj to!
<laughs> No dobra. Proszę. Krzysiek, wiesz, że ja w tamtym filmie, w tym co nagrałem wcześniej jeszcze, przed tym, to prawie wina zrobiłem. O kurde, spaza słyszę.
Ej, dobra, robimy dzisiaj miliard, zrobimy dzisiaj filmiki na zapas i nie będziesz musiał robić filmików.
Nie, nie, nie.
Dobra, to dobra, zrobimy dzisiaj miliard filmików i je wstawimy, zobaczymy. Ludzie będą cię lubić, bo dużo filmików.
Nie. Nie, nie, nie. Krzysi. Nie, nie przesadzaj.
Sio, głupia kamera i głupia kamera. Jesteś głupia, aha, jesteś głupia jak bambik, odejdź. Typa ma...
Ej, zabiłem jednego tutaj typka prawie. O nie. Gość ma jakiegoś spaza tego, czekaj.
Ja jestem bambikiem.
Tylko legendarnego czy epickiego?
Kurde, ja mam bardzo mało matca, jak ja bym może miał trochę więcej macy, to może jeszcze by była jakaś szansa, mam za mało matca. W ogóle się nie daje.
Jak co, możemy jeszcze jedną rundę zagrać tam. Drugą.
No dobra.
Żeby ona się bardziej udała.
Czemu założyłeś kilof lubię placki? Czemu?
No bo lubię placki.
Proste. O kurde, spazik. O! Nie! No kurde, to nie!
No kurde.
Dobra, jeszcze jedna, dawaj w goto.
Chyba to gotowość?
Tak, goto, goto. Nie, ten Skull Trooper to w sumie grał jak bot, ale ta aura Minty to ona taka, widzę, że no chyba od pierwszego rozdziału gra, tak sobie myślę.
Aura. Nie, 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 spokojnie.
Myślisz?
Nie. Nie, 100% nie. Skoro mam takie doświadczenie w budowaniu i gram od końcówki piątego rozdziału drugiego, to nie.
A ja na telefonie grałem od drugiego rozdziału drugi. Już to mówiłam w sumie na pierwszym filmie. Co to jest za emotka? A to jest te... Ała, ała, boli mnie, nie powiem co. <laughs> XD w ogóle. Gdzie lecimy? Dawaj na wózek sklepowy na... Przyjemne.
A kurde, czekaj. Tak? Okej. Dobra, już jestem.
Przecież byłeś.
Ej, widzisz, to baza jest już większa.
Tak, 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 ja już to zauważyłem dzisiaj. A wiesz, że ja wózek sklepowy znalazłem wczoraj? Na przyjemnym?
To fajnie. A jeszcze ten na tej górze.
I może teraz będzie. <laughs> O nie.
Ej, dawaj tutaj na to, ja lecę na tę bazę. Ona jest fajna.
Ale ona jest mega duża, widzisz już. Znaczy nie mega duża, tylko tak średnio.
Wiecie co? Widzowie, napiszcie w komentarzu, jakie zwierzę najbardziej lubicie.
O, jest wózek!
Osoby, które napiszą, Igor wam da serduszko. Okej?
No. Ty, ja od razu mam wózeczek. Jadę do ciebie. Znaczy mogę jechać. Jak nie chcesz, to nie jadę.
Ale jedź, bo ja lubię głodować.
Szybko chodź, zobacz!
Okej, ja nie mam żadnej broni, ja muszę sobie broń jakieś wziąć.
Ja też nie mam żadnej broni.
Snajperkę.
Szybko!
Wózek, chodź do mnie, szybko. Mam pistolet.
O kurde, o kurde. Nie strzelaj!
Dostaj ode mnie. Muszę. To był dobry pomysł, żeby strzelać.
A! O kurde, no Krzesi, zobacz! Zobacz! Obok tutaj!
Kurde, poczekaj.
A! O kurde, PM. Oddawaj! Wózek, oddaj mi PM-a. O, dziękuję. Krzesi, dawaj, chodź!
Strzelam z tego typa.
Dobra, wózek na razie zostawię.
Się nie boję i ja się nie boję, to słabe. Kurde, no co jakim cudem?
Dobra, papa wózeczek. Co?
Wózki sklepowe, tra la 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 la.
Jak ty umarłeś? W ogóle zobaczymy, czy nadal jest ta skrzynia w drugiej skrzyni tam.
<laughs>
W tym błędzie małym takim.
Ale widzowie, jeśli zostawicie pod tym filmem 2 lajki, to nagrywamy się wtedy.
Czekaj, tylko... Tak.
<laughs> Tak, dokładnie.
Trzeba to skolapsować. To.
Chodź tutaj, malutki, malutki, mój malutki. Dzięki za snajperkę.
No nie ma za co.
Nie, dobra, nie chcę snajperki, nie chcę snajperki.
A, no to daj ammo.
O kurde, jak ja widzę, jak tam...
Ale ona nie ma takiego ammo, ona nie ma takiego ammo.
Ale nie do snajperki, tylko no, do karabinu.
Ale nie ma właśnie, nie dostałem.
Jak to?
No magic. Chyba.
No bez kitu, magic.
Dzisiaj tylko chill. Czasami się nic. To są bronie kozackie, dajcie mi je.
O Boże, kunaje wyleciały. W ogóle pójdę potem wózeczek.
Kurde, ten typ ma ten robot ma 200.
No nie, no
On ma 200. Zabijesz go, on ma 200. On wybuchł. On wybuchł.
Leży ten typ? To chyba raczej nie pójdę po wózeczek. Tylko zabiję na początku tego typka.
Kurde.
O! Nie, no miał tylko stówę. Nie. O Boże, szkoda, szkoda, dawaj go to jeszcze raz. I to chyba ostatnia runda będzie.
O, poczekaj, ja wziąłem powrót do lobby. Powrót do lobby niechcący. Myślałam, że koniec odcinka.
No Boże. Jeszcze jedną gramy rundę. Jak co?
A bo dawaj late game, co?
Nie. Bo jeszcze nagrywamy film.
No dobra. A poczekaj, sprawdzę, jak są tryby, okej? Na szybko.
Nie no, kurde.
Bo są jakieś... Poczko. Nie. Ej, na ile oceniasz nowy pakiet? Bo według mnie to jest 20 miliardów na 10, bo tam jest była godzidziel.
Tam jest puma.
Właśnie.
A wiesz, że widzowie nawet nie wiedzą, co to jest bagodzidziel?
I mamy... Jakby to była godzidziel, to jest takie połączenie tego była dusiciela i kota, okej? Taki, no rozumiecie? No mam nadzieję.
Kurde, no nie mogę tego. No Jezu.
Audedik.
No dobra, jest git, myślę. No nie, no czemu to się odczepia? Nie mogę.
No, kurde. No. No nie, no!
W ogóle jak się robi podłoga?
<laughs>
<laughs> Głupie pytanie.
Bardzo głupie. Krzysiek.
<laughs> Poczekaj chwilkę.
Dawaj na... No! Co? O Boże. Dobra, już jest gicior.
Ej, kurde, chciałem twój kanał, ale nie widzę twojego kanału.
No zobacz. X podłoga, wiśnia, podłoga X.
A, podłoga X, dobra. Podłoga, poczekaj, podłoga kanał, podłoga.
No nie, no jakaś krowa burzy.
Krowa burzy, co? Krowa?
<laughs> Jaka krowa?
Dawaj tam, ja lecę na piramidę.
Co ty powiedziałeś?
Ja krowy.
O kurde, spazik fioletowy. Dobra, już pięknie jest.
Proszę. Może?
Dobra. Ja cię. O!
A jak masz subskrypcji, tak się spytam. Nie masz subskrypcji.
Leży.
Ej, w ogóle ja tutaj mam typy teraz tak słucham. No dobra, niedawno zabiję ich. No i sumuję, bo ja jestem mamikiem, więc...
A.
A tak, serio lubię to.
Dobra, nie wiem, co ten wilczek tutaj chciał. Ale dobra, nieważne.
Dostałeś. Kurde. No kurde, jak on ty nie dostał?
O kurde, o co?
Kurde, dwa typy. No. To nie fair. No jednego, to nie było fair play. No, Kurde.
Dobra, jak coś, to ja idę do ciebie, Krzysi.
Sprawdzę, ile mam subskrypcji, bo mi się nie chce nic robić. Nie chcę żadnej brokoli, dajcie mi pepperoni.
<laughs> Nie no. Ej, ta kula taka, co zaznacza, wylądowała na królowej burzy. Nie no, i jak to się mówi, no. Kurde. Królowej król... Co? Dobra, nieważne.
Nie no, nie oglądaj teraz filmów. Nie no, proszę, nie oglądaj teraz.
Muszę?
Nie no, nie chce mi się. Dobra, widzowie, to już na tyle w tym filmie. Więc pa, widzimy się w następnym filmie. Krzysiek.
Mhm.